Przypomnę, że w tym momencie naszego konstruowania naszego całościowego argumentu na rzecz prawdziwość, prawdziwości chrześcijaństwa jesteśmy w bardzo kluczowym momencie. Chcemy sceptykom pokazać, że Nowy Testament nie jest fikcją literacką, ani nie jest też tak zniekształcony przez wieki, że już w niczym nie przypomina oryginalnych wydarzeń, oryginalnych postaci i oryginalnego nauczania Jezusa. To jest bardzo ważny moment, dlatego że no dalsza rozmowa o chrześcijaństwie, już o bardziej, o bardziej szczegółowych wyjaśnieniach doktryny chrześcijańskiej, no musi być oparta o Nowy Testament, a więc musimy pokazać, że on jest wiarygodnym i autentycznym dokumentem, który opisuje rzeczy tak, jakie one miały miejsce. I zaczęliśmy od trzech bardzo ważnych argumentów, myślę dosyć przemawiających. Po pierwsze, możemy pokazać, że ten ostateczny kształt Ewangelii, które właśnie zawierają te główne informacje o życiu i działalności i nauczaniu Jezusa, że te daty ich ukończenia ich pisania są stosunkowo wczesne, że to jest sześćdziesiąty piąty, siedemdziesiąty, może siedemdziesiąty piąty rok, jeśli chodzi o te trzy Ewangelie synoptyczne i Ewangelia Jana około dziewięćdziesiąty rok, pod koniec życia Jana y, napisał ją. To jest ważne, ponieważ mała odległość pomiędzy wydarzeniami a tym, kiedy zostały spisane, gwarantuje nam wiarygodność tych relacji. Pisarze, którzy się tym zajmowali, Łukasz, Marek, Mateusz, mieli cały czas bezpośredni dostęp do bardzo dobrych źródeł, naocznych świadków i, i kiedy nawet już, już wydali, że tak powiem, te, te Ewangelie i one zaczęły być kopiowane i czytane w różnych miejscach, ciągle żyło mnóstwo ludzi, którzy było świadkami tych wydarzeń, więc trudno tutaj o fałszerstwo albo o jakieś, o jakieś wymyślanie, wymyślone historie, kiedy jeszcze tylu świadków naocznych ciągle żyje i może łatwo y, zaprzeczyć y, tym wymyślonym, fikcyjnym y, historiom. Druga rzecz to krótka odległość między najstarszą, najstarszymi istniejącymi kopiami tych oryginalnych pism. Y, Pod, jak pamiętamy, ma, mamy pełny Nowy Testament na pergaminie z roku kilku, kilka różnych wersji z roku trzysta pięćdziesiątego. Mamy fragmenty na papirusach z roku dwusetnego i mamy najstarszy odnaleziony fragment papirusa z Ewangelią Jana z roku sto trzydziestego.
W porównaniu do innych dzieł starożytnej literatury to jest niezwykle krótki okres między, między najstarszą istniejącą kopią a datą wykonania, oryginału, napisania oryginału. Więc tutaj Nowy Testament ma ogromną przewagę nad wszystkimi innymi starożytnymi dziełami. I trzeci element, że mamy bardzo dużo tych kopii i przez to możemy prowadzić bardzo efektywne badania porównawcze, aby, wyelim- aby zidentyfikować i wyeliminować błędy, które powstały w procesie kopiowania i otrzymać <clears throat> możliwie najbardziej dokładny tekst zbliżony do tego, co było, co wyszło spod pióra ewangelistów. I znowu, kiedy porównujemy to z dziełami historycznymi, to Nowy Testament bije na głowę inne starożytne teksty, jeśli chodzi o ilość kopii i właśnie tą zdolność do pracy porównawczej i, i odkrycia, bardzo precyzyjnego odkrycia, jaki był oryginalny tekst. Więc, więc Nowy Testament, gdyby stosować do niego te same standardy, które historycy stosują do określania wiarygodności innych starożytnych dzieł, no byłby, nie podlegałby w ogóle dyskusji, jego, jego autentyczność czy jego wiarygodność i dokładność nie podlegałaby dyskusji. Ale ponieważ nie jest to tylko zwykły historyczny tekst, ale też można powiedzieć księga religijna, no to y, widzimy wyraźnie, że badacze y, inaczej traktują Nowy Testament i jakby z większą dozą nieufności do niego podchodzą. Teraz z kolei chciałbym pokazać na podstawie dzieła Łukasza, jak niezwykle precyzyjnie Łukasz, jak starannie oddawał wszelkiego rodzaju szczegóły związane z kulturą, geografią, nazwami, tytułami urzędników, jak świetnie buduje pewien koloryt kulturowy różnych miejsc i że to wszystko idealnie zgadza się z realiami tamtego świata, co możemy potwierdzić albo przez wykopaliska, albo przez studiowanie innych tekstów, niechrześcijańskich tekstów historycznych, które potwierdzają wszystko, co Łukasz w swoim dziele umieszcza. Więc jest jego dzieło, i tu mam na myśli zarówno Ewangelię Łukasza, jak i Dzieje Apostolskie, jest niesamowicie mocnym dowodem na wiarygodność historyczną pism Nowego Testamentu. Czy, <clears throat> przeczytaliśmy ten tekst z początku, muszę znaleźć ten slajd teraz. Przeczytaliśmy ten tekst z początku Ewangelii Łukasza, tak?
Gdzie on jest na moich slajdach? Już chyba blisko. Zbliżamy się. <clears throat> W tym miejscu się zatrzymaliśmy wczoraj. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naucznymi, naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauki, których ci, nauk, których ci udzielono. Zwróćcie uwagę, że Łukasz, jego celem jest, żeby czytelnik miał całkowitą pewność tych nauk, które otrzymaliśmy od apostołów. Pewność, czyli prawdziwość. On chce, żebyśmy zobaczyli, że ta historia jest prawdą. To, to, co się, <clears throat> to, co opisuje Ewangelia i Dzieje Apostolskie, że to jest prawdziwa historia. Widać wyraźnie, że ta Ewangelia jest kompilacją części materiału stworzonego przez Marka oraz częścią materiału z jednej z greckich wersji <clears throat> owych Mateuszowych logiów, o których wczoraj mówiliśmy, ale Łukasz również przeprowadził własne dochodzenie i korzystał również z wielu innych znakomitych źródeł, dlatego spora ilość Ewangelii Łukasza jest znajdowana wyłącznie w tej Ewangelii. Wczesna tradycja twierdzi, że Łukasz pochodzi z Antiochii Syryjskiej, a jeśli tak, to miał możliwość dowiedzieć się wielu rzeczy od założycieli Kościoła Antiocheńskiego, pierwszego kościoła chrześcijańskiego na terenach pogańskich. To jest ten kościół, w którym służył Paweł i Barnaba i z którego Paweł wyruszał na te swoje wyprawy misyjne po wschodnich y, prowincjach Imperium Rzymskiego. Stał się, Łukasz stał się bliskim współpracownikiem Pawła i musiał się od niego bardzo dużo dowiedzieć. Wydaje się, że Łukasz również spędził dwa lata w Palestynie lub w jej okolicach w okresie, kiedy towarzyszył Pawłowi w tej ostatniej wizycie w Jerozolimie, w trakcie której Paweł został uwięziony na dwa lata i te dwa lata spędził w, w, w areszcie w Cezarei Nadmorskiej w Palestynie.
Lata te dały Łukaszowi wyjątkową okazję do pogłębienia znajomości losów, historii życia Jezusa i wczesnego Kościoła. Miał tam możliwość kontaktowania się z ludźmi, którzy byli w tej historii od samego początku i którzy byli świetnym źródłem informacji dla kronikarza, który próbuje odtworzyć te wydarzenia. Istnieją szczególne powody, by przypuszczać, iż wiele materiału wykorzystanego w Ewangelii Łukasza uzyskał on od Filipa i jego rodziny, którzy mieszkali właśnie w Cezarei Nadmorskiej, gdzie Paweł był przez dwa lata w więzieniu. Chciałbym poprosić, żeby <clears throat> może Natalia odnajdź dziejów, dzieje dwadzieścia jeden, siedem, dziewięć. Tam <clears throat> możemy przeczytać o tym okresie.
Dwadzieścia jeden już.
Rozdział dwadzieścia jeden, wersety siedem, dziewięć.
Tak jest. A siedem, dziewięć, proszę bardzo. Yy, kończąc naszą żeglugę, przybyliśmy z Tyru do Ptolemaidy i powitawszy braci, pozostaliśmy u nich jeden dzień. Wyszedłszy nazajutrz, dotarliśmy do Cezarei. Weszliśmy do domu Filipa Ewangelisty, który był jednym z siedmiu i zamieszkaliśmy u niego. Miał on cztery córki, dziewice prorokinie.
No właśnie, o tym właśnie Filipie i o jego córkach przed chwilą mówiłem, a Euzebiusz z Cezarei, który napisał historię Kościoła chrześcijańskiego, powołując się na Papiasza, który żył znacznie wcześniej niż Euzebiusz i innych wczesnych pisarzy, twierdzi, że w późniejszym czasie owe cztery córki Filipa, prorokinie, cieszyły się w Kościele opinią znawczyń wczesnej historii Kościoła, a więc były świetnym źródłem informacji dla Łukasza. Kiedy zakończył się ten okres dwuletniego uwięzienia Pawła w Cezarei, Łukasz udał się wraz z nim w niebezpieczną podróż morską do Rzymu i znajdujemy go tam, ich oboje, ob, ob, obu, tam około roku sześćdziesiątego. Co ciekawe, również wiemy z listu do, Kolisa, do Kolosan i do Filemona, że w tym czasie w Rzymie jest Marek, autor tej najstarszej, yy, najstarszej Ewangelii i że oni są wszyscy razem. A więc Paweł, ciągle uwięziony, w areszcie domowym właściwie, Łukasz i Marek. Myślę, <clears throat> wydaje się, że jego rzymska styczność z Markiem wystarczy dla wyjaśnienia źródeł wszystkiego, co ewidentnie Łukasz zawdzięcza Markowemu opisowi.
Proces powstawania Ewangelii Łukasza wyglądał najprawdopodobniej następująco. Łukasz najpierw stworzył swoją taką rozszerzoną wersję tych mateuszowych logii, które głównie zawierały wypowiedzi Jezusa i dodając do nich informacje uzyskane z różnych źródeł, szczególnie w Palestynie, o których przed chwilą mówiliśmy w czasie pobytu z Pawłem. Następnie wersja ta została wzmocniona przez umieszczenie w odpowiednich miejscach bloku materiału uzyskanego od Marka, szczególnie w sytuacjach, gdy materiał Marka stanowi takie uzupełnienie materiału, który Łukasz wcześniej już zgromadził. Łukasz napisał we wstępie, że prześledził dokładnie przebieg zdarzeń od samego początku, a uczynił to, jak widać, odwołując się do najlepszych źródeł, do jakich mógł dotrzeć i redagując następnie uzyskany materiał w sposób, w jaki przystoi poważnemu historykowi. Przybycie Łukasza do Rzymu wraz z Pawłem w sześćdziesiątym roku wydaje się być doskonałą okazją dla niego, aby zabrać się do pracy i dokończyć redagowanie czy sporządzanie tego, tej ostatecznej wersji swojej Ewangelii, a wkrótce potem drugiej części <clears throat> tego dzieła, czyli dziejów apostolskich. <clears throat> Łukasz jest, najprawdopodobniej był lekarzem z zawodu, był, miał dobre, klasyczne wykształcenie. Oczywiście nie był żydowskiego pochodzenia, jako jedyny autor Nowego Testamentu i był spadkobiercą długiej tradycji greckiego pisarstwa historycznego. Więc spisuje swe dzieło y, <clears throat> według tych klasycznych wzorców, można powiedzieć, po przeprowadzeniu dogłębnych badań, tak aby czytelnik mógł mieć pewność co do podstaw i co do prawdziwości źródeł chrześcijaństwa. Świadectwa wskazują, <clears throat> że źródła pisane Ewangelii synoptycznych powstały nie później niż do roku sześćdziesiątego. W rzeczywistości mamy więc praktycznie bezpośredni dostęp do informacji pochodzących od naocznych świadków. Najdawniejsi głosiciele Ewangelii rozumieli wartość świadectwa z pierwszej ręki. To też raz po raz odwoływali się w swoich tekstach, <clears throat> mówiąc, <clears throat> my jesteśmy świadkami wszystkich tych rzeczy. Albo podkreślali to, że i inni, te, także odbiorcy, y, byli uczestnikami tych wydarzeń i dodawali w swoich <clears throat> Ewangeliach albo w listach, jak sami również wiecie.
Więc to wszystko miało podkreślić, że zarówno oni, twórcy, jak i odbiorcy, by, będąc uczestnikami tych wydarzeń, mogą potwierdzić lub zaprzeczyć, jeśli coś byłoby niezgodne z prawdą. W żadnym wypadku nie mogło być rzeczą tak prostą, jak zdają się sądzić niektórzy współcześni autorzy, wkładać Jezusowi w usta słowa, których nigdy nie wypowiedział, albo przypisywać mu czyny, jakich nigdy nie dokonał, ponieważ <clears throat> w owym czasie wszędzie można było spotkać jego uczniów i świadków tych wydarzeń, którzy dobrze pamiętali, co miało miejsce, a co nie miało miejsca. Podsumowując wszystkie trzy Ewangelie synoptyczne, musimy stwierdzić, że stanowią one zapis informacji pochodzących z pierwszej ręki od naocznych świadków lub ze źródeł godnych zaufania. Materiał ten zaprezentowany przez trzech różnych autorów, Marka, Łukasza i Łukasza, Marka, Mateusza i Łukasza, <clears throat> w trzech księgach jest ze sobą zgodny pod względem prezentacji podstawowych faktów stanowiących fundament wiary chrześcijańskiej. A więc Ewangelie synoptyczne są jak taki potrójny sznur, który łatwo się nie zerwie. Zanim przejdę do czwartej Ewangelii, do Ewangelii Jana, chciałbym jeszcze pozostać i skupić się na dziele Łukasza. <clears throat> Chciałem, chciałbym pokazać wam przykłady tego, z jaką pieczołowitością Łukasz dbał o szczegóły historyczne i geograficzne i jak bardzo jego, jego, jego materiał jest godny zaufania. Możemy zdać sobie sprawę z wartości i jego dzieła, jeśli porównamy naszą stosunkowo dobrą wiedzę o dziejach chrześcijaństwa do roku sześćdziesiątego z jej kompletnym brakiem po tym roku. W rzeczywistości po Łukaszu przez długi czas nie pojawił się żaden pisarz, którego można by określić mianem historyka Kościoła chrześcijańskiego. Tak było aż do <clears throat> wspomnianego już kilkakrotnie Euzebiusza, którego historia kościelna napisana została około, około roku trzysta trzynastego. Tylko w Ewangelii Łukasza znajdziemy imiona imperatorów, za których te wydarzenia miały miejsce. Łukasz wymienia Augusta, Tyberiusza, Klaudiusza. Poza imperatorami spotykamy tu rzymskich namiestników, takich jak Kwiryniusz, Piłat, Sergiusz Paulus.
Gallio, Felix, Festus, Herod Wielki oraz niektórych jego potomków, Heroda Antypasa, tetrarchę Galilei oraz królów wasali Heroda Agryppę pierwszego i drugiego oraz Berenikę i Druzyllę oraz czołowe postacie kapłaństwa żydowskiego, takie jak Annasz, Kajfasz, Ananiasz, a także Gamaliel, największy ówczesny rabin, który był przywódcą faryzeuszów. Wszystkie te postacie, wszystkie te imiona, które przed chwilą wymieniłem i które znajdują się w dziele Łukasza, znamy również z niechrześcijańskich źródeł historycznych. I możemy dosyć dokładnie, nie tylko one potwierdzają, że te postacie rzeczywiście istniały, ale możemy dosyć dokładnie określić czas, kiedy obejmowały swoje stanowiska, a dzięki temu Łukasz swoją opowieść umieszcza w bardzo konkretnych i precyzyjnych ramach czasowych. Innym przykładem precyzji Łukasza jest używanie przez niego tytułów różnych postaci, na przykład taki tytuł prokonsul. Tak więc kiedy Paweł i Barnaba przybyli na Cypr około czterdziestego siódmego roku, spotkali się tam z prokonsulem Sergiuszem Paulusem. Podobnie <clears throat> namiestnikami Achai i Azji byli prokonsulowie, jako że obie te prowincje były prowincjami senatorskimi. Galio, prokonsul Achai, jest nam znany jako z innych niechrześcijańskich źródeł, jako brat Seneki Wielkiego, znanego filozofa stoika, który był wychowawcą Nerona. Galio został prokonsulem Achai w lipcu pięćdziesiątego pierwszego roku, co daje nam bardzo precyzyjny wskaźnik czasowy dla historii opowiadanej przez Łukasza w dziejach. <clears throat> Inna ciekawa historia wiąże się ze wzmianką dotyczącą prokonsula w Azji. Gdyby, gdyby ktoś, może Wojtek, gdyby, a nie, nie widzę Wojtka, czy jest Wojtek? Jest. <clears throat> Gdybyś mógł znaleźć Dzieje dziewiętnaście trzydzieści osiem. W tym miejscu to jest ta historia, gdzie Paweł jest w Efezie. I tam są te zamieszki przeciwko niemu wywołane przez producentów, przez rzemieślników produkujących jakieś posążki.
Okej.
Przeczytaj, co ten urzędnik efeski woła do, do tego tłumu wzburzonego.
Ten, tylko trzydziesty ósmy, tak? Przeczytać?
Tak.
A, a jeśli Demetriusz i rzemieślnicy, którzy są z nim, mają coś przeciwko komuś, są przecież sądy, są też prokonsulowie, niech pozwają, niech pozywają jedni drugich.
No właśnie. I przez jakiś czas uważano, że to jest błąd historyczny, ponieważ prokonsulowie jest tutaj napisane w liczbie mnogiej. A wiemy z, z historii, że poszczególne prowincje były rządzone zawsze przez pojedynczego prokonsula. Nigdy nie było dwóch prokonsuli czy więcej w danej prowincji, więc użycie przez tego urzędnika efeskiego, który tam woła do tego wzburzonego tłumu prokonsulowie, było uważane za błąd albo w kopiowaniu, albo błąd, albo błąd Łukasza. Ale zagadka ta jednak została rozwiązana, kiedy odkryto nowe źródła historyczne i <clears throat> okazało się, że zaledwie parę miesięcy przed tymi wydarzeniami w Efezie emisariusze Agrypiny, matki Nerona, który właśnie został imperatorem w pięćdziesiątym czwartym roku naszej ery, zamordowali prokonsula Azji Juliusza Silanusa. Następca Silanusa jeszcze nie przybył z Rzymu i już samo to <clears throat> stanowiłoby dobre wyjaśnienie, dlaczego ten urzędnik miejski odwołuje się do bliżej niesprecyzowanych prokonsulów. Ale dodatkowym wyjaśnieniem jest jeszcze fakt, <clears throat> że być może on odnosi się właśnie do tego Heliusa i Celera, tych zabójców poprzedniego prokonsula Silanusa, gdyż to właśnie oni prowadzili w tym momencie sprawy imperatora na terenie Azji i niejako pełnili obowiązki prokonsula przez okres od śmierci Silanusa do czasu przybycia jego następcy. Więc to pokazuje, jak wiarygodna staje się relacja Łukasza, kiedy porównujemy ją z innymi niechrześcijańskimi źródłami historycznymi. W tej samej historii, o której przed chwilą czytaliśmy, w Dziejach dziewiętnaście trzydzieści pięć, więc kilka wersetów wcześniej, <clears throat> ten urzędnik używa tytułu Neokoros na określenie miasta Efes. Neokoros dosłownie oznacza opiekunka świątyni, w domyśle Artemidy, czyli że to miasto Efes, <clears throat> przynajmniej tak jest tutaj w relacji Łukasza, zostało nazwane takim dziwnym słowem czy tytułem Neokoros. I co ciekawe, Potwierdzenie faktu posiadania przez miasto takiego tytułu znajdujemy w greckiej inskrypcji, która została odkryta przez archeologów w Efezie i która mówi nam o tym mieście jako właśnie Neokoros, czyli stróżu świątyni Artemidy. Więc nawet taki, taki szczególik, który zapewne już kilka wieków później mało kto mógł wiedzieć, <clears throat> świadczy o tym, że Paweł tam był, przepraszam, że, że Łukasz albo tam był, albo ma bardzo precyzyjny opis tego, co się działo. Teatr grecki, gdzie zgromadził się wówczas ten wzburzony tłum, został odkryty i odkopany. Na podstawie jego ruin można sądzić, że było, był on w stanie pomieścić jakieś dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. Podobnie jak w wielu innych miastach greckich, teatr był często wykorzystywany do dużych spotkań obywateli miasta. Inna ciekawostka, urzędnicy w mieście Filippi, która była rzymską kolonią, nazywani są w dziejach apostolskich pretorami, zaś ich straż stanowią liktorzy. Takich słów użył Łukasz. Z ich rąk wiele, jak pamiętacie, wycierpieli Paweł i Sylas. Właściwy tytuł owych urzędników kolonialnych brzmiał Dumwirs. Używali oni jednak bardziej napuszonego tytułu pretorów, podobnie jak urzędnicy innej kolonii rzymskiej Kapui, o których Cycero, i, zna, i mamy ten, to, ten, to jego dzieło, i w tym dziele powiada, choć w innych koloniach mówi się o nich dumwirs, ludzie ci życzyli sobie, by nazywano ich pretorami. Więc nawet taki, taki szczegół związany z niuansami tytułów urzędników w różnych miastach czy prowincjach, e, <clears throat> Łukasz e, jakby użycie tego tytułu przez Łukasza pokazuje, jak precyzyjna jest jego relacja i jak wiarygodna historycznie. <clears throat> Zwierzchni urzędnicy miasta w Tesalonice zwani są w dziejach apostolskich politarchami. Jest to tytuł niespotykany w całej rozległej literaturze klasycznej, pojawiający się tylko i wyłącznie u Łukasza. Więc również przez jakiś czas było, było uważane, że to jest jakiś błąd historyczny ze strony Łukasza, aż do czasu, kiedy archeolodzy nie natrafili na inskrypcje, w których pojawia się to słowo politarch jako tytuł urzędników miejskich w macedońskich miastach, w tym także w Tesalonice.
<clears throat> Na Malcie najważniejszy urzędnik nazywany jest w Dziejach dwadzieścia osiem siedem naczelnikiem wyspy. Takiego sformułowania użył Łukasz. Naczelnik wyspy. Zarówno greckie, jak i łacińskie inskrypcje, które archeolodzy odkryli, potwierdzają, że taki właśnie tytuł był właściwym określeniem rzymskiego namiestnika Malty. <clears throat> Sądzi się, że Herod Antypas, to ten, który jest odpowiedzialny za, za ścięcie Jana Chrzciciela, władca Galilei za czasów Chrystusa, korzystał z grzecznościowego tytułu króla, kiedy zwracali się do niego jego podwładni, mieszkańcy Galilei. Jednakże w przeciwieństwie do swojego ojca, Heroda Wielkiego, i swego bratanka, Heroda Agryppy, <clears throat> Herod Antypas nigdy nie został oficjalnie mianowany królem przez imperatora. Jego oficjalny tytuł, że tak powiem, w papierach, w dokumentach rzymskich, to tetrarcha Galilei. Tetrarcha oznacza jakby władca jednej z czterech części. I dlatego też Łukasz nigdy nie nazywa go królem w swoich relacjach, a zawsze używa wyłącznie tytułu tetrarcha.